Ta stylizacja Hani to stylizacja dzienna. Hania przyszła do mnie ze swoją ulubioną kurtką ramoneską i poprosiła mnie o stworzenie stylizacji wraz z tą kurtką. Co prawda czarny nie jest najlepszym kolorem dla zgaszonego lata, chociaż są takie typy zgaszonego lata, które tą czerń uniosą. Ta czerń wtedy nie jest zbyt ciężka, jeżeli odpowiednio ją połączymy z innymi kolorami. W tej stylizacji postawiłam na jaśniejsze dżinsy o prostej nogawce, które świetnie modelowały nogi Hani i do tego klasyczny sweterek w odcieniu jaśniejszego pudrowego różu, który był również przygaszony, co świetnie pasowało do typu kolorystycznego.